Witajcie moi kochani. Dzisiaj z ogródka, bo tak jak już mówiłam przy ostatnim czytaniu, jestem słabiutka, a ogródek, zieleń najlepiej czyni dla człowieka. I tutaj chciałam nawiązać, bo często mnie pytacie, znajdując się w bardzo ciężkich sytuacjach, takich, no zazwyczaj są to związki miłosne. W naszym kolektywie niestety bardzo wiele osób zostało porzuconych, zostawionych przez mężów, przez partnerów z dnia na dzień. Odeszli do innej kobiety, zostawiając wielki żal, wielki ból, zostawiając właśnie dzieci, żony. Kochani, mamy taki czas teraz, jest bardzo mocne nasilenie energii, stąd wiele osób może czuć dyskomfort w ciele. Są bardzo mocne ataki energetyczne, bo wiecie, <laughs> energia ludzi bardzo mocno wzrasta, szczególnie tych świetlistych, i te cienie będą jeszcze się szamotać w tym całym świecie, kochani, i będą próbować zrobić wszystko takie, wiecie, tonący się brzytwy chwyta. I ważne jest, aby w tym czasie nie zapomnieć, że tam, gdzie jest cień, w momencie, kiedy pojawi się światło, to cień nie ma szans. W zależności od tego, jaki cień, tyle tak wygra światło. Oczywiście, jeśli cień jest ogromny, to nawet najjaśniejsze światło tylko go rozjaśni, ale nie zniweluje. Ale kochani, pamiętajcie o tym, że wszystko, co się dzieje w naszym życiu, jest odzwierciedleniem tego, co się dzieje w naszym wnętrzu. Ja teraz mogę zdziwić wiele, wiele kobiet. Wiele może się ze mną oczywiście nie zgodzić, ale kobiety, które są w miłości do siebie, które siebie szanują i kochają i są pewne swojej wartości, nigdy nie zostaną porzucone. Dlaczego? Ponieważ kobieta, która jest w poczuciu własnej wartości, która jest silna, która wie, jak wspaniałym człowiekiem jest, będzie to odzwierciedlać na zewnątrz. W momencie, kiedy to odzwierciedla na zewnątrz, w tym momencie mężczyzna, z którym jest, bądź z którym się pokaże, czy z którym się zwiąże, on będzie myślał, że on złapał Pana Boga za nogi i on będzie wiedział i szanował, kogo ma. Kiedy kobiety zostają porzucane? Kiedy niestety nie mają przepracowanych tematów. I powiem Wam, kochani, to jest bardzo ciekawe, co się dzieje ogólnie na YouTubie, szczególnie przy czytaniach tarota.
Wiele osób ogląda jedno czytanie za drugim, właśnie żyjąc w takiej iluzji albo czekając, mając nadzieję, że tarocistka im powie, jak on kocha i kiedy on wróci. To samo nie wystarcza, kochani. Czy ten facet wróci, to ja nie wiem, bo on przeszedł z tobą, czy będąc z tobą, widział cię w energii, kiedy byłaś, no niestety niedowartościowana, kiedy może nie szanowałaś siebie, kiedy więcej robiłaś dla kogoś jak dla siebie, kiedy <clears throat> często, gęsto kobiety nie dbają o siebie, bo myśląc, że mam tego faceta już, nie wiem, męża, obrączka i kontrakt z Urzędu Stanu Cywilnego, no to teraz mój ci on. Nic błędnego. No i przestają o siebie dbać, przestają dbać o ten związek, często ograniczają swoją rolę do roli matki, gospodyni, a zapominają o właśnie swojej roli jako kobiety, jako żony. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, mówię, żadna kobieta, która jest w cudownej, wspaniałej energii, na przykład cesarzowej, nie zostanie porzucona, kochani. Jeśli uważacie, że jesteście w takiej energii, to się mylicie. Bo żaden facet nie pozostawi, chyba że jest, nie wiem, psychicznie chory, bo żaden facet nie zostawi kobiety właśnie w tak pięknej energii. I tutaj warto by było się, kochani, właśnie przyjrzeć, zamiast biegać po czytaniach tarota i słuchać, i mieć nadzieję, i ciągle czekać, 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 to może warto byłoby się rzeczywiście zająć sobą w tym czasie. I ostatnio wiele osób się mnie pyta: Agnieszko, co ja mam zrobić, żeby wyjść z tej energii? Zajmij się sobą. Teraz masz czas, kiedy nie masz męża, nie musisz prać, gotować, nie wiem, skakać koło niego. Masz czas, żeby zająć się sobą, kochanie. Masz czas, żeby się przyjrzeć swoim tematom. Masz czas, aby przeanalizować wasz związek. Masz czas, aby przeanalizować może dlaczego wplątałaś się w związek na przykład z narcyzem, z jakimś toksykiem, bądź z mężczyzną, który nie potrafi być wierny. Bo na przykład, i tutaj warto wrócić do dzieciństwa, warto przyjrzeć się właśnie obrazowi rodziców. W jakiej energii była matka, jaką rolę ona odgrywała w rodzinie, jak wyglądała rola ojca, był dostępny, niedostępny, jak był traktowany przez matkę, jak matka była traktowana przez ojca. I tutaj znajdziecie, kochani, bardzo dużo różnych schematów, które Wam pokażą, w czym tkwi problem w Waszym dorosłym życiu.
Dlatego ja zawsze będę polecać nie tylko, kochani, czytania o miłości, ale również zajmijcie się swoim wewnętrznym dzieckiem. Wyciągajcie impulsy właśnie z tych czytań, z przekazów od uniwersum, z przekazów wewnętrznego dziecka, przekazy od aniołów. Tam są bardzo ważne informacje, na przykład od uniwersum, od aniołów, które są na ten moment potrzebne właśnie tej naszej świetlistej grupie. Dlatego, kochani, poświęcajcie ten czas, chociaż on jest trudny energetycznie bardzo, ja to mocno odczuwam. Wiele się dzieje, te w cudzysłowie demony, czyli te pola energetyczne niskiej wibracji atakują te słabe. U nas na przykład jest to bardzo widoczne, kochani, <laughs> w Dortmundzie jest grupa piromanów, którzy po prostu sobie podpalają budynki, domy, sklepy. Wczoraj na przykład, nie wiem, czy to za sprawą piromanów, ale wiemy, że właśnie w mojej dzielnicy, gdzie mam salon, już był właśnie podłożony ogień. Wczoraj dokładnie w tej samej dzielnicy również był wielki pożar, notabene polskiego sklepu. Wiele osób musiało opuścić mieszkanie i te mieszkania nie są do zamieszkania, ale to jest tylko taki <laughs> mały obraz tego, co się dzieje, jak właśnie ludzie, w cudzysłowie ludzie, wariują. Co się dzieje właśnie w polityce również. Mamy bardzo wielu teraz właśnie wychodzi z zaburzeniami narcystycznymi polityków, którzy tak naprawdę mają totalnie gdzieś ludzi. Łatwo to obejrzeć właśnie w czasie wyborów. Przyjrzyjcie się, jak oni się pięknie prezentują, a co robią. Praktycznie tych takich osób bez dusz, bez empatii mamy teraz grono i tym bardziej jest to ważne, kochani, abyśmy pozostawali na wysokich wibracjach, abyśmy byli spokojni, abyśmy akceptowali to, czego już nie zmieniamy, kochani. Dlatego polecam tutaj właśnie, bodajże to była modlitwa Franciszka z Asyżu, że właśnie akceptuję to, Boże, daj mi siłę, abym mógł zaakceptować to, czego zmienić nie mogę. I dokładnie, kochani, akceptacja jest najlepszą formą dojścia do spokoju. Ja wiem, że to boli, jeśli po 20 latach zostawiacie mąż dla innej i zostawiacie z dzieckiem, a jeszcze bardziej boli, jeśli w tym momencie nie chce mieć kontaktu z dziećmi, z dzieckiem. Ale kochani, jego nie zmienicie. Jedynie co, to możecie zmienić siebie i swoje nastawienie do tego.
Dbajcie o to, abyście w środku byli piękni i słoneczni, aby w waszym środku była harmonia i to będziecie odzwierciedlać na zewnątrz. A kiedy będziecie to odzwierciedlać, będziecie przyciągać do siebie ludzi podobnych do was, czyli w harmonii, w miłości, w spokoju, w świetle. I właśnie, kochane kobitki, jeśli facet was zostawia, taki dupek ostatni, zostawia was z dzieckiem i idzie do jakiejś cizi, bo na przykład, wiecie, na początku każda się stara, jeśli chodzi o związki i nie powiem jeszcze o jeszcze inne sprawy. Zobaczymy, jak długo się pobawi. Ale to już jest ogólnie dupek i z nim się żegnamy. Jeśli on jakaś mu dupą zawierciła i on sobie od razu poszedł, to kochane, nie ma za kim rozpaczać. Pierdolcie, przepraszam za wyrażenie, takich frajerów i otwórzcie się na mężczyzn, którzy na was zasługują. Pamiętajcie o jednym, kochani, ja to już kiedyś mówiłam i teraz wam przypomnę. I to jest bardzo wyrazisty przykład. Jeśli macie przy sobie osobę, i to nieważne, czy to są związki romantyczne, czy to jest wasza przyjaciółka, czy to jest wasz ojciec, matka, brat, siostra, nie wiem, sąsiad. Przyjrzyjcie się swoim emocjom i swoim odczuciom, jeśli przebywacie z tym człowiekiem. I pamiętajcie, osoby, przy których kwitniecie, przy których się rozwijacie, osoby, przy których czujecie się szczęśliwe, to są odpowiednie osoby. W momencie, kiedy zaczynacie więdnąć, kiedy zaczynacie tracić radość życia, no to niestety to są toksyczne osoby, to są osoby, które często mają na celu tutaj jako te koboldy was zniszczyć. I teraz przemyślcie dokładnie, kochani, szczególnie dziewczyny, które właśnie płaczą, jęczą za takimi facetami bez jaj, bo to nie są faceci, to są, wiecie co, to są psy, nawet, przepraszam psy, że tak mówię, ale jeśli się lata po 5 sukach i ciągle szuka nowych wrażeń i zapomina się o odpowiedzialności w stosunku do żony, w stosunku do dzieci, no to sorry, ale to mówię jeszcze gorzej jak pies, ja nie wiem, do kogo to można porównać. To takie dziwne, niby ludzkie stworzenie. Okej, wszystko się zdarza, również i miłość się wypala. Ktoś może, tak samo jak kobiety, będąc w związkach małżeńskich, poznają bratnią duszę i wtedy wszystko się zmienia. Tak samo i mężczyźni mają prawo do tego, aby na przykład przy wygaśniętej miłości właśnie pójść tam, gdzie czują się spełnieni. Także kochani, w cudzysłowie wina jest zawsze po obu stronach. Z drugiej strony, jeśli macie do czynienia z toksykami, to oni nigdy was nie kochali, na przykład narcyzami, psychopatami. Oni nigdy was nie kochali, oni po prostu was wykorzystywali do tej pory, nawet jeśli to było 20 lat. I to jest wszystko do momentu, kiedy, wiecie co, teraz mi się przypomniało takie zdanie. Ja lata temu, odwiedzając klasztor we Wrocławiu, pamiętam, poznałam taką nowicjuszkę. To była siostra Samuela, pamiętam. I ona powiedziała, że ona, nie, przepraszam, nie Samuela, Dominika. I Dominika powiedziała, że ona zostanie tak długo w klasztorze, dopóki się nie zakocha. I zazwyczaj mając właśnie do czynienia z facetami, którzy w wieku 20 lat biorą z wami ślub, zrobią jedną, dwójkę dzieci, to tak naprawdę to nie byli jeszcze dojrzali emocjonalnie. I w momencie po 20 latach małżeństwa, mają 40 lat, dochodzą do wniosku, że teraz poznali tą prawdziwą miłość i zostawiają rodzinę. Kto jeszcze mądry, który jeszcze mądry i ma jakieś uczucia do żony i poczucie odpowiedzialności, no to jeszcze może się bawić w jakiś romans z tą drugą, ale tak naprawdę to jest i tak życie w kłamstwie. Ważne jest, kochani, abyście się przyjrzeli. W momencie, kiedy ktoś odchodzi od was, to znaczy, że nie ma uczuć, uczucia wygasły i nie ma co na siłę kogoś trzymać. I również, kochani, nie ma sensu oglądać 35 czytań, bo tylko wchodzicie niepotrzebnie w iluzję. Również dla mnie, co prawda, okej, antyreklama dla mnie, ale również czytania prywatne. Kto już był w takiej sytuacji i prosił mnie o czytanie prywatne, ja po prostu odradzam, bo to nie ma sensu. Bo energetycznie może być nawet pięknie. Ale no i co? I wprowadzę cię w iluzję i będziesz żyła i czekała w tej iluzji. Dlatego ja zawsze polecam odczekać jakiś czas i jeśli się nic nie wydarzy po roku, po dwóch, po pięciu, to kochani, on was nie chce. On sobie poszedł i wygląda na to, że jest szczęśliwy. I dlatego nie traćcie swojego cennego czasu, bo wyobraźcie sobie, że zmienicie swoją energię a czekacie już na swojego byłego, nie wiem, 3 lata. W momencie, kiedy już tracicie nadzieję, zmieniacie swoją energię, zaczynacie żyć, przed wami staje facet, który jest dokładnie tym, na którego całe życie czekałyście. I co się wtedy dzieje? Wtedy zastanawiacie się, cholera, 3 lata straciłam. Gdybym wcześniej zmieniła swoją energię, to pewnie wcześniej by się ten mężczyzna pojawił. Dlatego nie traćcie czasu swojego życia, kochani, na czekanie na facetów, którzy was zostawili. To tyle ode mnie. Zajmijcie się sobą, nie dajcie się tym ciemnym energiom, bo one będą atakować, szczególnie teraz bardzo mocno atakują. Wystarczy, że przyjrzycie się, czy tak jak ja teraz, siedząc w cichym, spokojnym ogródeczku, gdzie latają motylki, ptaszki, pszczółki, w oddali słychać na okrągło karetki, straż pożarną, policja, czyli wokół nas się dzieje tyle dziwnych, może nawet złych rzeczy, że warto tutaj właśnie wejść w taką harmonię, w spokój, uspokoić właśnie może i ciało, i duch, dać sobie czas na medytację, aby wejść właśnie w tą harmonię, kochani. Pamiętajcie, nie będąc w harmonii z sobą, nigdy nie zaznacie jej z zewnątrz. I to tyle ode mnie, kochani. Myślę, mam nadzieję, że wiele osób odsłucha to przesłanie. Chyba myślę bardziej ode mnie, ale kierowane impulsem z góry, chciałam Wam to przekazać. Dziękuję już Wam z góry za Wasze komentarze. Jestem ciekawa, co napiszecie pod tym wideo. Dziękuję Wam za łapki w górę. No niestety nasz kanał wywindował na sam dół na YouTubie. YouTube nie promuje tego kanału, czyli bez interakcji nie będzie się rozwijał przez jakiś czas. Wzięli sobie inne wideo, pewnie tych nowicjuszy, których chcą wywindować i motywować, a takie już starsze kanały spadają na sam dół, dlatego jest bardzo ważne, kochani, bardzo proszę o interakcję, o łapki w górę, o komentarze. I dziękuję wszystkim, którzy właśnie w ten sposób wspierają nasz kanał. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki.